Siemano widzowie, dzisiaj mam 5 prób, żeby wygrać. Jest ze mną mój kolega.
Siemandero, ja jestem Mikołaj.
Sorry, że go tak słychać, może później będzie lepiej. Dobra. To zaczynamy. Dobra widzowie, mieliśmy mały problem, ale zrobiliśmy już 4 fragi. Sorry, że nie zrobiłem jak zaczęliśmy, no bo nie nagrało mi się, więc sorry. Dobra, to idziemy sobie porobić killa, a wy zobaczycie. Ej.
Są tu i nasze killa.
O, akurat.
Weź klucze.
Dobrze.
95 dobrze, Jasiu.
To jest taki problem, że mam mega lagi.
No, ja muszę mieć więcej ammo, więcej ammo, więcej ammo.
Dobra, ja sobie wypiję te małe potki. A, dobra. A ile masz tych... A, dobra, dwie idealnie. Dobra, widzowie, ktoś tu jest. Dobra, leży.
Leży. Leży.
Ej, ale dobrze, że ten... Spojrzałem na to, czy się na... Dobra, widzowie, już mam taki lód. Powiedzcie, czy fajny. A my wracamy do killi. Dobra, widzowie, tu jest jeszcze osoba jedna. Dobra, to zabijamy dwie osoby.
1 200.
Dobra, leży drugi. O kurde!
3, 3, 3.
Legendarna pompa. Wow.
Ale nie no, my już 12 killi mamy.
<laughs> No dużo. Dobra, próbuję tego, co chciałem. Hop. No nie. A. Muszę spróbować tego. Hop. Nie, czemu mi się teraz to nie udaje, a udawało się wcześniej? Dziwne. Dobra, widzowie, to polecimy sobie na wyspę. Mam nadzieję, że ktoś nie zabrał tego. O, jest! Dobra. Ty weź medalion, ja wezmę sobie broń, dobra?
Nie no, medalionu nie bierzemy.
Jakby co, widzowie, to mamy 5 prób, bo zapomniałem powiedzieć. A jak wygramy, to kończymy od razu. Po prostu kończymy od razu. Ej, muszę wam pokazać jedną rzecz. O!
W sumie mi się nie chce dojeżdżać medalionu.
To na też.
<laughs> Auto na tej. Dobra, widzowie, my chyba dojeżdżamy tych z medalionami.
To się źle skończy.
Może źle, może dobrze. Ej.
Warto wierzyć.
No. No dobra, widzowie, to już jesteśmy przy tym bossie drugim. Tu jest akurat ten pierwszy. No to dojeżdżamy ich. Wypiję sobie beczkę. Czekaj.
Widzę go.
Dawaj, nie atakuj jeszcze. Tak z zaskoczenia dawaj. Dobra. Mam trochę głośno to zrobiłem. Dobra, widzowie. Krak. Dojeżdżać. O kurde.
Ja.
Tak, no, kurde.
Powinien dojeżdżać.
Tylko najgorzej, że jest ten boss duży. Ale go kiwałem. Leży. O, koronka. Dobra, ja cię odratuję. A dobra, ja chyba uciekam. Bo nie chcę zginąć. Dobra, widzowie, ja uciekam.
A ja ginę.
Teraz tylko poszukać najbliższy ten reboot. Dobra, widzowie, mamy... Ja mam 0. A teraz te osoby będą mnie szukały. Najgorzej. Dobra.
A mówiłem, że coś się dało. Biłem.
Dobra. Dobra, jest idealny moment na to, żeby uciekać. Aha, nie w tą stronę.
Z kim ja gram?
Dobra, dobra, widzowie, restartuję kolegę.
Dobra. Dawaj, lecz się. Szybko. Dobra, szybko. Bo zginę. Nie, zginę chyba. O nie. Zginę. No i zginąłem. Kurde.
Nie wygramy w tej próbie.
No. No i fajnie. Dobra, top 3, ale możemy wygrać za drugą próbą. No. No dobra, no to już bez przedłużania będziemy nagrywać tylko killa, żeby was tak nie zanudzić. Dobra, widzowie, mamy już top 30. To jest nasza druga próba teraz. O, coś do mnie strzela? Nie, no strzelał ktoś do mnie. Aha, to tylko boty. I tak w czasie gry nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcja oczywiście z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Dobra, to będziemy już... Ej widzowie, bo mój kolega zdobył pompony. <laughs>
Dobra, tutaj dobra.
Dobra. Dobra widzowie, ktoś tu jest. Więc go zabijemy oczywiście.
Miałem potem
Co?
jakiejś i robaki.
Dobra. To idziemy zatankować samochód. Czy tylko mamy strefę? Strefę. Nie mamy. Nie. Dobra, to nie zatankujemy samochodu. Dobra, widzowie, ktoś już jest? To dawaj, Mikołaj, używaj tej swojej mocy. Czekaj.
Pomóc, wiem.
Czekaj, gdzie on był? Bo tutaj skąd strzelał.
Góry.
50.
Bestia na bestię.
Dobra, strzelał z drugiej strony, 0 ma. Takie totalne 0. O kurde, zaraz zginę. Dawaj, podjeżdżaj go. Bo on ma mega mało HP. Ta żabka. Biedna. O, tym go pokonał. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie no. Czemu on ucieka?
Ej, jak już będę ten zarabiał na YouTubie, no to ja będę musiał sobie montażystę znaleźć, który będzie dla mnie pracował.
Działo.
No.
O.
Dobra widzowie, już mój kolega mnie ratuje. Na szczęście strefa bije po jeden, więc to za dużo nie zrobi. Więc zobaczymy, bo kolega... Po co ty się tu zabudowałeś?
Nie.
Dobra. Teraz będę mówił Mikołaj, bo znacie jego imię przecież. Chyba. Nie wiem. Dobra, to lecimy od razu. Dalej leć szybko. Dobra, ja szybko lecę. Dobra widzowie. Już jestem, ale chyba prawie na styk. No ile mi z HP zostało? 31. Mało. Dobra widzowie, zobaczymy, czy to wygramy, czy przegramy. Mam nadzieję, że wygramy.
Dobra.
Nie.
Tak, nie, mi się nie chce nagrywać.
Dobra, no to mam pomysł. Może po prostu kampmy prawie do końca gry.
Nie no. Bo mi się nie...
Dobra widzowie,
Dobra już.
Mikołajowi już się nie chce grać, więc resztę już dokończę sam.
Nara. Sorka, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.
I oto widzicie, tak zostałem sam. Więc mam nadzieję, że uda mi się wygrać, bo długo już ten odcinek nagrywam. Jest 22:18. No długo już nagrywam go. Zobaczcie, jak chcecie być tutaj u mnie w znajomych, to po prostu dodajcie mnie, jak chcecie. I napiszcie, jakie chcecie kolejne odcinki, bo ja teraz za bardzo pomysłu nie mam i nie wiem, co nagrać. Tu mamy ile jeszcze prób? Nie, to była jedna, druga. Czekajcie. Jaka to próba była?
Zaraz pomyślę. A dobra, widzowie, to była trzecia próba. Jak się mylę, to sorry. A jak... Mam nadzieję, że to mi się uda wygrać, bo zmęczony trochę jestem. Ale dobra. No to polecimy sobie tutaj. I będę bardzo wdzięczny, jak zostawicie mi suba. <laughs> Ale napiszcie w komentarzu, co tu napisać możecie. LOL, jeśli dotrwaliście do tego momentu. I napiszcie, czy chcecie, żeby była nowa mapa, bo ta już jest całkiem nudna dla mnie. O. No to... O, akurat trochę ludzi jest. Sobie pozabijam. Spróbuję zrobić 12 killi. Ogólnie to zbieram do 1000, a mam całkiem mało. No, nara. Jak ja ciebie nie trafiłem, powiedz. No. A. O kurde. Sorry. O kurde. No nie. Makra. Aha, to ono. Kurde, ale została nam ostatnia próba. Mam nadzieję, że uda mi się. No to jak mówiłem, będziemy sobie... Dobra, widzowie, jak mówiłem, no to będziemy se kampić. No to idziemy tam. Ale naprawdę ciężko jest już wygrać na Battle Royale trochę mi. <laughs> Tak zdradzę, że będzie taka seria, co będzie miała 12 odcinków. Już tak zdradzę. Bo będę musiał się przygotowywać. W sumie nie. Po tym filmie już nic nie będę nagrywał. Wszystko zgaszę, ale jak już będę kolejny raz w domu, no to nagram chyba 2 odcinki, 3. Jak nie powiem co. Będziecie musieli się domyśleć. Dobra, widzowie, ktoś mnie atakuje. A i mi wyleciał, dobra.
No nie, teraz mi ten gościu będzie uciekał. Najgorzej. Gdzie on ucieka? Dobra, wreszcie go dogoniłem. Dobra, zaatakuję to. O, łatwo będzie. Nie wiem, fajnie, gdyby to poszło na jeden magazynek. To naprawdę pójdzie na jeden magazynek. To poszło na jeden magazynek. Pokonać. No, prawie. I będzie łatwo. No. Czy ja naprawdę trafić nie umiem tych botów? Dobra. Drugi. Dobra, dobra. Haha. Ja nie mogę, prawie zginąłem. Ja jadę go przejechać. Dobra, ja przyjechałem go. I na tym jadę go przejechać. No. To już moja małe. A nie, jeszcze na jednego natrafiłem. Super. O nie. O kurde, przegrałem ten film. Dobra, widzowie. Niestety się nie udało wygrać. Dobra, widzowie, niestety się nie udało wygrać. Podsumowanie całe, nie udało nam się wygrać całe 5 rund. Więc to jest naprawdę źle. I po serii tej jednej zobaczymy, czy mi się uda. O kurde, zdradziłem trochę. Dobra. To nara.